Klasa druga A rusza dziś w drogę, w Pstrągowej czeka nas przygód czas. Już od rana każdy z nas się śmieje, bo na ranczu nuda nie istnieje.
Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, to był naprawdę fantastyczny czas. W mini zoo koza, strusi, kucyk, każdy zwierzak patrzy, jakby mówił: zapraszamy na nasz placyk. A po chwili sanie, choć to lato, kulik śmiga na kółkach, dzieci machają. Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, to był naprawdę fantastyczny czas. Wieża widokowa wznosi się w chmury, widać z niej pola, lasy i góry. Potem ponton, zjazd jak z rakiety, a się uniosły nam wszystkie berety. Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, to był naprawdę fantastyczny czas.
Tipi czekał indiański świat, pióropusz, ognisko i tańca takt. Potem park linowy, odwaga w ruch. Każdy przeszedł odwagi duch.
Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, ranczo w Pstrągowej zaprasza nas.
Mini zoo, koza, strusi, kucyk, każdy zwierzak patrzy, jakby mówił: zapraszamy na nasz placyk. A po chwili sanie, choć to lato, kulik śmiga na kółkach, dzieci machają.
Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, ranczo w Pstrągowej zaprasza nas. Hopsa, hopsa, hej, aha, tak się bawi klasa druga A. Mini zoo, kiełbaska, las, ranczo w Pstrągowej zaprasza nas.
Klasa druga A rusza dziś w drogę, w Pstrągowej.